Knedle leniwe z borówkami, tak pyszne, że Inka mi chciała je zjeść, a grama mięsa tam przecież nie ma. Knedle zaczynam od zagotowania wody w garnku i mieszam ze sobą 400 g tłustego, rozdrobnionego twarogu, jedno jajko, szczyptę soli oraz 2 łyżki mąki pszennej. Następnie przez chwilę to wszystko wyrabiam tak, żeby się wszystkie składniki połączyły, żeby było ciasto klejące, ale żeby nie kleiło się do dłoni. Blat wysypuję sobie mąką i następnie z kawałków ciasta formuję placuszki, na nie lądują borówki, kleję to wszystko tak, żeby borówki znalazły się w środku i formuję piękne kluseczki. No i oczywiście robię to z całością ciasta. Knedle gotuję w gotującej się wodzie przez 3 minuty od momentu wypłynięcia ich na powierzchnię. Gdy knedle ugotowane, zabieram się za przygotowanie omasty, tego co daje mnóstwo smaku, czyli rozpuszczam masło. Na maśle podprażam płatki migdałowe, dosypuję jeszcze odrobinę bułki tartej, wszystko przez chwilę smażę, a na sam koniec wrzucam jeszcze garść borówek. No i tym cudem polewam knedle, które już czekają, nie mogą się doczekać na omastę. Jeszcze plasterek surowego, zimnego masła, troszkę świeżych borówek, odrobinę płatków migdałowych i gdybyśmy w dzieciństwie mieli borówki, to bym powiedział, że to jest smak dzieciństwa, ale to jest po prostu cudowne.